Kościół Boga Wszechmogącego wydał swoją pierwszą aplikację na telefony komórkowe, aby pomóc wszystkim ludziom, którzy pragną pojawienia się Boga, badać Boże dzieło dni ostatecznych. Zawiera ona rozmaite darmowe książki, artykuły, muzykę i filmy. Zapraszamy wszystkich ludzi do zainstalowania tej aplikacji, by mogli zgłębiać prawdziwą drogę. Strona główna zawiera treści wysokiej jakości i posiada przyjazny dla użytkownika interfejs. Umożliwia dostęp do najważniejszych prawd, które muszą być zrozumiane, gdy poszukuje się prawdziwej drogi, a także najczęstszych pytań i odpowiedzi dotyczących wiary i życia, jak również do świadectw w formie esejów i materiałów wideo, opowiadających o tym, jak wybrany lud Boży doświadcza dzieła Boga w dniach ostatecznych. Wszystko to ma Ci pomóc zgłębić Boże dzieło dni ostatecznych i znaleźć właściwą drogę. Możesz szybko i łatwo pobrać księgi słów Bożych oraz szeroki wachlarz tekstów zawierających doświadczenia i świadectwa, a potem przeczytać je w dogodnym dla Ciebie czasie, nawet wtedy, gdy nie będziesz miał dostępu do internetu i cieszyć się tym bogatym pokarmem dla życia duchowego. Użyteczna funkcja notatki pozwala łatwo zapisywać wszystko to, czego się uczysz i dowiadujesz ze swoich lektur, jak również oświecenie, które staje się Twoim udziałem. Dzięki szerokiemu wyborowi albumów muzycznych bez trudu znajdziesz odpowiadające Twoim gustom pieśni, których możesz słuchać i które możesz też pobrać, zapisać i udostępniać w dowolnym momencie. Możemy wspólnie podążać za barankiem i śpiewać nowe pieśni. Słuchaj czytań Bożych słów, poznaj liczący 6000 lat Boży plan zarządzania, mający na celu zbawienie ludzkości. Odkrywaj jeszcze więcej tajemnic prawdy. Filmy ewangelizacyjne, utwory chóralne, teledyski, spektakle teatralne i różnorodne inne treści czekają na Ciebie, gotowe, by poprowadzić Cię, byś zdobył wiedzę na temat pojawienia się i dzieła Boga oraz pławił się w Jego miłości i zbawieniu. Dostępne są plany modlitw dotyczące wielu tematów, na przykład warunki wejścia do Królestwa Niebieskiego, sposób przyjścia Pana i droga życia wiecznego, które nadadzą kierunek Twoim duchowym refleksjom. Możesz również ustawić przypomnienia, aby zacząć poświęcać czas na modlitwę każdego dnia. Zarejestruj się jako użytkownik i loguj się jednym kliknięciem, aby na różnych urządzeniach szybko i łatwo uzyskać dostęp do swoich notatek, zakładek i innych treści. Jesteśmy dostępni za pośrednictwem czatu 24 godziny dziennie, zapewniając wsparcie w trybie online i odpowiadając na wszelkie pytania. Zapraszamy do kontaktu wszystkich poszukujących prawdy i pragnących ujrzeć przybywającego Boga. Wypełniona bogatymi treściami aplikacja Kościoła Boga Wszechmogącego poprowadzi Cię śladami baranka i pozwoli Ci poznać smak wody życia.